Lecimy.
Witam Państwa. Korzystałem z usług tutaj kolegi, który ma maszynę do osuszania miodu. Jestem pszczelarzem z 25-letnim już doświadczeniem i pierwszy raz w tym sezonie zdarzył się mi przypadek, że spadź iglasta, która u nas wystąpiła, późniejsza, bo wcześniej było wszystko ok, ale późniejsza spadź, która wystąpiła, miała po prostu około 20-21% wilgotności. Miód był zasklepiony, ale przy odsklepianiu ten miód tryskał spod zasklepu, czyli doszedłem do wniosku, żeby po prostu skorzystać tu z usług pana, który ma te tutaj przyrządy do osuszania miodu i osuszyłem około 500 kg miodu tutaj u pana. Jestem zadowolony z tego, bo miód teraz ma w granicach 16-16,5%, a było 20-21. Także jestem bardzo zadowolony i polecam pszczelarzom, którzy mają taki problem, bo szkoda po prostu tego naszego, można powiedzieć, naszej ciężkiej pracy i pszczół, żeby to wszystko się zepsuło. Dziękuję bardzo.
A czy Pana zdaniem miód stracił aromat podczas procesu suszenia?
Nie. Miód ani po prostu smak, aromat, jest to wszystko. Jest wszystko w takim samym po prostu stopniu, jak było. Zapach, aromat, także wszystko jest ok.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.